Dlaczego wakacje za granicą potrafią być tańsze niż w Polsce? To pytanie pojawia się coraz częściej, zwłaszcza gdy zaczynamy porównywać konkretne liczby, bo dopiero wtedy widać, że to nie mit ani marketingowy chwyt, ale realna kalkulacja kosztów. Spójrzmy najpierw na wakacje w Polsce w szczycie sezonu letniego. Tydzień nad Bałtykiem w lipcu lub sierpniu w pensjonacie lub apartamencie o przyzwoitym standardzie to dziś koszt od około 3,5 do 5 tysięcy złotych za 7 nocy dla dwóch osób. I mówimy wyłącznie o noclegu. Do tego trzeba doliczyć codzienne wyżywienie. Obiady i kolacje w restauracjach to często kolejne 150 do 200 złotych dziennie, czyli następne 1000 do 1500 złotych w skali tygodnia. Jeśli dorzucisz atrakcje, lody, gofry, parkingi, opłaty miejscowe i dojazd, całkowity koszt takiego urlopu bardzo łatwo przekracza 6, a czasem nawet 7 tysięcy złotych. Podobnie wyglądają ceny w górach. Tydzień w Zakopanem lub innym popularnym kurorcie w sezonie wakacyjnym to często 4 do 6 tysięcy złotych za noclegi i wyżywienie, bez żadnych dodatkowych atrakcji w cenie. Każde wyjście, kolejka linowa czy bilet wstępu to kolejny wydatek. Teraz zestawmy to z wakacjami za granicą. Tygodniowy wyjazd do Turcji, Grecji czy Egiptu w hotelu 4- lub 5-gwiazdkowym z przelotem, transferem i formułą all inclusive bardzo często mieści się w przedziale od 4 do 6 tysięcy złotych za osobę w sezonie letnim. W tej cenie masz już wszystko. Lot, hotel, pełne wyżywienie, napoje, animacje, baseny, plaże i opiekę rezydenta. Nie dokładasz codziennie do posiłków i nie zastanawiasz się, ile wydasz następnego dnia. Jeszcze wyraźniej widać różnicę poza ścisłym szczytem sezonu. W czerwcu lub we wrześniu ceny zagranicznych wakacji potrafią spaść do 3,5-4 tysięcy złotych za tydzień w formule all inclusive. Tymczasem w Polsce, mimo końca wakacji szkolnych, ceny noclegów często pozostają wysokie, bo sezon wciąż trwa. Różnica bierze się z kilku czynników. Polska turystyka opiera się na krótkim sezonie i mniejszej skali. Za granicą działają ogromne resorty obsługujące tysiące turystów tygodniowo, co pozwala obniżać koszty jednostkowe. Linie lotnicze i biura podróży negocjują ceny hurtowo, a hotele pracują przez większą część roku. Do tego dochodzi kwestia przewidywalności wydatków. W wakacjach zagranicznych płacisz jedną, znaną z góry kwotę. W Polsce urlop często zaczyna się taniej, ale kończy znacznie drożej niż planowałeś. Dlatego, gdy porównasz nie tylko sam nocleg, ale pełny koszt urlopu, transport, jedzenie, atrakcje i komfort, bardzo często okazuje się, że wakacje za granicą dają więcej w tej samej cenie, a czasem są po prostu tańsze niż wypoczynek w Polsce.
Jeśli chcesz poznać aktualne oferty wyjazdów do zagranicznych kurortów, skontaktuj się z naszym biurem Mixtravel na stronie mixtravel.pl. Pomożemy Ci wybrać hotel, termin i wylot, tak aby wakacje były dokładnie takie, jakich oczekujesz. A jeśli szukasz jeszcze więcej inspiracji i praktycznych porad, zajrzyj do innych wpisów na naszym blogu. Znajdziesz tam pomysły na kierunki, wskazówki z pierwszej ręki i historie z podróży, które pomogą Ci splanować kolejny wyjazd.